Henna Delia Cosmetics. Prosty sposób na piękne brwi i rzęsy. Uzyskasz efekt głębokiego koloru brwi i rzęs na długi czas, bez zabarwionej skóry. Henna do brwi i rzęs Delia Cosmetics to czteroelementowy zestaw do koloryzacji brwi i rzęs. Zawiera tubkę z żelem koloryzującym, aktywator, specjalny aplikator i miseczkę. Henna dostępna jest w trzech kolorach: czarnym, ciemnobrązowym i grafitowym. Czarną polecamy osobom o ciemnej oprawie oczu, ciemnych włosach i ciemnej karnacji. Brązowy kolor podkreśli średnią i jasną karnację oraz jasną oprawę oczu. Dla jasnych blondynek lub osób nielubiących mocno podkreślonych brwi przeznaczona jest henna grafitowa. Przeczytaj uważnie sposób wykonania zabiegu oraz informacje dodatkowe na opakowaniu. Połącz w miseczce żel koloryzujący z aktywatorem. Dokładnie wymieszaj w celu uzyskania gładkiej, jednolitej konsystencji. 48 godzin przed użyciem henny wykonaj test na alergię zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Unikniesz ryzyka wystąpienia podrażnienia. Po przygotowaniu emulsji oczyść dokładnie brwi i rzęsy z resztek makijażu. Po zmyciu mleczkiem lub płynem micelarnym na ostatnim etapie oczyść okolice oczu i brwi wodą. Dokładne oczyszczenie zapewni lepszy efekt koloryzacji. Po osuszeniu okolic brwi i oczu nałóż tłusty krem lub wazelinę w celu zabezpieczenia skóry przed zafarbowaniem. Nie nakładaj na brwi i rzęsy. Nałóż na brwi hennę za pomocą zaokrąglonej części aplikatora. Nakładaj, zaczynając od szerszej części brwi ku zwężeniu. Jeśli wyjdziesz poza oczekiwaną linię, hennę możesz usunąć przy pomocy patyczka higienicznego. Nałożoną na brwi hennę pozostaw od 5 do 10 minut. W tym czasie możesz nałożyć hennę na rzęsy za pomocą drugiej części aplikatora w postaci grzebyczka. Zabieg wykonaj przy otwartych oczach. Nie potrzebujesz płatków ochronnych. Pamiętaj, że zabezpieczyłaś skórę i nie musisz się obawiać jej zabarwienia. Hennę na rzęsach zostawiasz również 5 do 10 minut. Całość zmyj obficie wodą z użyciem wacika kosmetycznego. Najpierw z brwi, a następnie z rzęs. Po zabiegu wyreguluj brwi w ulubionym kształcie, używając henny Delia Cosmetics. Wykonując zabieg 1 do 2 razy w miesiącu, zaoszczędzisz czas na robienie dodatkowego makijażu brwi i rzęs. Dzięki niej każdego dnia będziesz miała podkreśloną oprawę oczu. Efekt uzyskasz już po 5 minutach. Nie musisz kupować dodatkowych akcesoriów. Zestaw zawiera wszystko, co niezbędne do wykonania zabiegu. Nie obciążysz nadmiernie swojego budżetu na kosmetyki do brwi i rzęs, bo opakowanie wystarcza na 15 zabiegów. Nie musisz obawiać się niepożądanych efektów i podrażnień, jeśli tylko przeprowadzisz zabieg zgodnie z instrukcją. Jeśli skończyłaś 16 lat, możesz wykonywać koloryzację brwi i rzęs, kiedy tylko będziesz miała na to ochotę. Sama przekonaj się, jaki to łatwy zabieg i ciesz się piękną oprawą oczu każdego dnia.
Wybierając produkty do farbowania rzęs, zawsze sprawdzaj, czy opakowanie zawiera sposób użycia, informacje o teście na alergię czy środki ostrożności. Sprawdź również, czy producent deklaruje zawartość procentową aktywatora. Do rzęs używamy 2%. Większe stężenie może być tylko stosowane do farbowania brwi. Henna Delia Cosmetics jest przebadana dermatologicznie, opracowana zgodnie z przepisami Unii Europejskiej i gwarantuje bezpieczeństwo, jeśli tylko zabieg zostanie wykonany według zaleceń na opakowaniu.